Siemanczko, Mini Świry, fajny wieczorny trening. Ciekawa historia dzisiaj miała miejsce. Jesteśmy na Zakolu, godzina 21. Już bardzo szybko zapadł zmrok. Ciekawa historia. Tutaj na ulicy Fantazyjnej, to jest Fantazyjna, tam się skręca, jest Zakole. Lisa widzieliśmy. Myśleliśmy, że to pies albo coś. Specjalnie go jeszcze oświetliliśmy tą oto lampeczką. I jak on to widział, że jest ta lampeczka w jego stronę, to po prostu uciekł, uciekł. No to był lis taki rudy. Trzeba uważać, bo mają wściekliznę te lisy. Idziemy zobaczyć na spokojnie na plażę. I zaraz na zakupy. Są jakieś tam małe spożywczaki do stokrotki. No dobra, ojej, bym się przewrócił. Zobaczmy, co tutaj słychać na spokojnie, bo już jutro będzie ochłodzenie. Jutro pogoda będzie bardzo, bardzo słaba. Także trzeba cisnąć na maksa w niedzielę studio. Może jutro będzie FIFA, konsolka, Xbox na PC. No, tak to wygląda. Tutaj bobry w nocy skaczą, jakieś dziwne rzeczy, jakieś kaczki. Także tutaj, no trzeba po prostu, no tak nas wyciskają te wszystkie zarwane noce. Trzeba szybciej po prostu się kłaść i wstawać w środku dnia, bo to jest hardcore, co się dzieje w tym studio. Dobra, idziemy pomału. No i jeszcze ujęcie. No ten Jupiter to druga sprawa, że on w zasadzie nic nie działa, ten flash. Tutaj oświetlenie pięknie pokazane. No, posiedzimy chwilę. Chwilę sobie tutaj posiedzimy i jedziemy. Gwiazd nie ma szans dzisiaj żadnych na gwiazdy. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że niebo jest pochmurne, także nie ma już jakby celu tego wszystkiego, jeśli chodzi o tak zwany pokaz. Jak mówi nam godzina? 20:54, dobra, dajmy. 9:29. Ta sama trasa od lat, ale to jest najpiękniej, to jest po prostu najpiękniejszy rejon. Dobra, pozdrawiam i kończymy. Do usłyszenia. A jeszcze nagrajmy ten ujęcie z naszego, jak to działa, o, mniej więcej tak. Pozdrawiam.